Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Wodnika i zapraszam do czytania na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie to jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jak wiecie, wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, a także roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, obfitość. Pracuję z odblokowaniem czakr, no i wykonuję bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Drogie wodniki, sprawdźmy zatem miesiąc maj, co przyniesie dla Was. Maj, wodniki. U, ogólna energia karta wieży, kochani. Tutaj coś się stanie takiego bardzo, bardzo przełomowego w Waszym życiu. Wieża, gdy się pojawia, no to to jest taki faktycznie przełom. Coś też ulegnie zmianie, destrukcji. Wieża jest takim nowym początkiem, takim symbolem, że nie wszystko jest w życiu trwałe i część rzeczy przemija, tak? Mhm. Na finansach mamy diabła. Uważajcie, żeby ktoś Was nie chciał wplątać w jakieś szemrane interesy. Bo tutaj, kochani, nie wszystko będzie widoczne. Nie wszystko będzie widoczne, ktoś Was może wplątać w jakieś niefajne interesy. Wieża i diabeł to już takie karty, które pokazują, że coś Was będzie kusiło. Coś Was będzie wodziło na pokuszenie. Natomiast może tak być, że po prostu ktoś Wam da jakąś umowę niefajną do podpisania. Hmm, może chcecie wziąć jakiś kredyt i okaże się, że później no, będziecie mieli więcej do spłaty, tak? Tu trzeba faktycznie być ostrożnym, jeśli chodzi o pieniądze. Jeżeli wybieracie się gdzieś na majówkę, na wczasy, uważajcie też na kieszonkowców. Tu mogą być jakieś straty materialne. Tu też może być taka sytuacja, że nie wiem, nie zamkniecie mieszkania, albo może się ktoś włamać, tak? Różne rzeczy. Ja nikogo nie straszę, kochani, tylko te dwie karty są no, z Arkan Wielkich taką kartą, takimi kartami, które pokazują, że coś faktycznie się nagle wydarzy, niespodziewanie. I tak jakby tutaj trzeba po prostu uważać. Natomiast jeśli chodzi o karierę, finanse, macie tutaj kartę Słońca. Ta karta pokazuje, że Możliwy będzie awans, podwyżka tutaj w pracy, w ogóle ogólnie zadowolenie, satysfakcja. To jest najładniejsza karta w całym tarocie, ona jest ochronną kartą, więc też możecie liczyć na to, że znajdziecie fajną pracę, która Wam da satysfakcję, zadowolenie, bo Wy kończycie miesiąc z dziewiątką kielichów, czyli jeżeli ta wieża pojawia się na samym początku, to na końcu jesteście zadowoleni, szczęśliwi, macie tą obfitość, spełniają się Wasze marzenia. No i jeśli chodzi o finanse, wszystko na koniec miesiąca się poukłada. Natomiast tutaj na początku uważajcie, może też tak być przy tym diable i wieży, że zarezerwujecie jakąś wycieczkę zagraniczną, tak, a później nagle ktoś Wam każe dopłacić pieniądze, albo może być odwołany lot na tej zasadzie, tak? Bo, bo finanse i wieża, no to tak jak mówię, tu są takie niespodziewane wydarzenia, takie niezaplanowane, po prostu coś się wydarza nagle i, i my otwieramy oczy ze zdumienia, tak, że, że ale jak? Może też tak być, że ktoś się dowie o ciąży i będzie się martwił finansami, bo tu mamy kartę księżyca z otoczenia. Coś, co do Was przychodzi, jeszcze jest ósemka buław, więc niektóre wodniki mogą dowiedzieć się o ciąży, na przykład nie planowaliście i nagle bam. No i teraz trzeba będzie po prostu tutaj więcej wydawać, tak? Czy urządzić pokoik, czy na lekarzy, czy na U S G, na wszystko. Także tutaj jak się pojawi dziecko, to też będzie trzeba przygotować się na większe wydatki. Natomiast tak, o czym Wy będziecie myśleć cały miesiąc? Dziewiątka monet. O jakiejś swojej stabilizacji, tak? O tym, żeby ten dobrobyt był, żeby tutaj na polu materialnym wszystko się układało pozytywnie, żeby Wam tych finansów nie zabrakło. Pomyślicie też o sobie, kochani, zadbacie o siebie, kosmetyczka, manicure, tak, fryzjer, żeby po prostu lepiej się poczuć. Tutaj osoby samotne mogą kogoś poznać przez internet, bo mamy, kochani, ósemkę buław i mamy siódemkę kielichów. Tu jest kontakt telefoniczny, może jakaś aplikacja randkowa. Tutaj pojawia się wiele osób w Waszym otoczeniu. Będziecie tutaj, kochani, się podobać wielu osobom, także możecie tutaj przebierać, wybierać. Będziecie randkować, będziecie tutaj próbowali znaleźć osobę, która będzie z Wami gdzieś tam rezonować, gdzie będzie Wam po drodze razem. No i tak jakby pojawia mi się możliwość zakochania, bo macie asa kielichów. Możliwość zakochania się. Może to być ktoś z trygonu wody, ryba, rak, skorpion. Może to być strzelec, może to być panna. Natomiast tutaj mi się pojawiają takie osoby właśnie poznane przez internet, tak? Ktoś stabilny finansowo, ktoś, kto ma poukładane życie. Hmm, może to być singiel, który po prostu dobrze sobie radzi, tak? Nie ma zobowiązań w postaci dzieci czy byłej żony, byłego męża. Nie ma tutaj żadnych takich właśnie w papierach historii. Dla części z Was może to być osoba właśnie, która jest samotną matką też. I po prostu świetnie sobie w życiu radzi, nie potrzebuje nikogo, kto by jej tam musiał pomagać. Ona sobie świetnie radzi i to byłaby dobra taka partnerka przez życie, kobieta pewna siebie, stateczna, Także bardzo ładnie, kochani. Jeżeli jesteście w stałych związkach, tak jak mówię, może pojawić się ciąża. Może, bo tu są wszelkie przesłanki ku temu, że ta ciąża się może pojawić, więc trzeba być na to przygotowanym. Dla niektórych z Was tutaj, kochani, też widzę taką sytuację, że możecie być w związkach, ale ktoś Was przy pracy będzie kusił. Ktoś tu może chcieć z Wami wdać się w romans i po prostu będziecie tutaj musieli być bardzo czujni, tak? Bo jeżeli macie partnera, partnerkę, no to na to uważajcie. To energie w tarocie są zamienne, więc też ktoś waszego partnera czy waszą partnerkę może kusić. I będziecie z tego powodu tutaj mm, się troszkę stresować. Natomiast bardzo ładne karty. Ja mam też wrażenie, że ta wieża przynosi Wam miłość taką z przeznaczenia, że tutaj tak nagle ktoś się pojawi niespodziewanie i to może być no, taka relacja stricte przeznaczeniowa, gdzie Wy już stwierdziliście, dobra, tyle czasu jestem sam, sama, zajmę się sobą, spełnię swoje marzenia, tak, nie ma co. I nagle jak grom z jasnego nieba po prostu pojawia się ta osoba i Was wbija w fotel. Dosłownie. Ktoś po prostu, kto ma w sobie taką ikrę, pasję i jest osobą, z którą faktycznie warto wejść w relację. Będziecie się poznawać, zaprzyjaźniać i później zobaczycie, że to jest ktoś naprawdę fantastyczny. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, karta kochanków, to są problemy z tarczycą i układem hormonalnym. Także tutaj, kochani, w tym kierunku warto wykonać badania, warto to wszystko sprawdzić. Jeśli chodzi o podróże Giermek Monet, tutaj faktycznie, kochani, myślę, że Wy być może na majówkę zaplanujecie sobie jakiś urlop. Może to być jakiś bliższy urlop, dalszy, natomiast widzę jakieś fajne okoliczności przyrody, góry, jeziora. Możecie się gdzieś wybrać, możecie miło spędzić czas, czy to w pojedynkę, czy to ze swoją drugą połówką. Natomiast, no tak jak mówię, bardzo fajnie tutaj zadowoleni będziecie w tym miesiącu, jest obfitość, jest radość, jest spełnienie marzeń. Także myślę, że będziecie po prostu w tym kierunku dążyć, będziecie działać, będziecie chcieli po prostu stworzyć coś, co będzie przyszłościowe. I tak jak mówię, jeżeli zmieniacie pracę, to ta praca przyniesie Wam satysfakcję. Tu będzie coś mm, takiego, jakaś taka fajna oferta się pojawi, która będzie spełnieniem Waszych marzeń. Wcześniej o tym nawet nie śniliście i teraz nagle pojawia się coś takiego, co, co po prostu przyjmiecie od razu, tak? Bez zastanowienia się. Macie bardzo, kochani, fajne energie, jeśli chodzi o zakochanie, o miłość, także single, wychodźcie naprzeciw temu, naprzeciw przeznaczeniu, bo tu może się pojawić faktycznie miłość z przeznaczenia i to właśnie mówię drogą internetową, tak? Ktoś poznany przez internet, może Was ktoś śledzić, obserwować i nagle do Was zagada, napisze, tak? Może się zastanawiać ta osoba, czy Wy jesteście wolni, czy macie kogoś i robić takie drobne podchody w Waszym kierunku. No dobrze, sprawdźmy kartę wyroczni dla Was na ten miesiąc.
Ty oraz Twoi bliscy jesteście bezpieczni. Bardzo ładnie. To dla tych, którzy by się obawiali. No i kochani, jeżeli macie ochotę, to zapraszam śmiało do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku, przede wszystkim akwamaryn, turkus, także kochani. Maila znajdziecie pod filmem. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.